Dobra była, a co, chcesz spróbować trochę?
Ja wszystko mam w ogóle wyczyszczone.
Szymul. 10 000 złotych.
No to nie wiem, stary, jakie dziewczyny ty spotykasz, że dziewczyny są brudasami, ale na przykład ja jestem nie dość, że pedantką, to ja jeszcze muszę być w ogóle na cud miód wymyta. Muszę być wymyta. Ja myję włosy codziennie, myję się 3 razy dziennie, jak jest lato, jak jest zima, to 2 razy dziennie. Ja wszystko mam w ogóle wyczyszczone. <laughs> Wszystko mam wyczyszczone. Cześć, Howciu. Wszystko mam wyczyszczone dopięte ciut miód.
Uwaga, uwaga, to jest moja opinia na temat Żabki. Żabka to jest sklep dla dwóch osób. Bogatych albo głupich i leniwych. Ale to jest inna sprawa. Ale Żabka jest tak kursko droga, że robienie w niej regularnych zakupów jest idiotyczne. Serio. I ktoś mi powie, no jak kupisz 2, 3, to chuj mnie to obchodzi. Robiłeś kiedyś zakupy w Żabce za mniej niż stówę? Jak chciałeś zrobić coś więcej kupić niż tylko picie i jogurt? Masakra. Więc to jest sklep po prostu dla bogatych albo głupich. I tyle. Jeżeli robisz oczywiście, bo ja nie mówię o kupieniu, nie mówię o ludziach, którzy kupują mi jedną rzecz. Nie mówię o ludziach, którzy kupują jedną rzecz. Nie. Mówię o ludziach, którzy realnie robią tam zakupy. Jesteś kurwa głupi. I żeby nie było, też mi się kiedyś zdarzyło. I też uważam, że jestem głupi.
Kurwa, dzięki za dwie dychy. Proszę bardzo, kaczucha i wszystkiego najlepszego dla twojego kolegi, ziomuś.
A Patira znasz?
Patira znam, na diecie jest.
Lubisz Patira?
Znaczy, taka Sigma, ale jakoś wolno myśli, nie jest taką bestią myślącą, tak jak ty.
Co to znaczy wolno myśli, że długo się nad zdaniami zastanawia na przykład?
Znaczy, no moim zdaniem tak, tak przetwarza długo, co mówi, no ale naprawdę.
Mam pytanie, koleżanko, gdzie ta ładna dziewczyna, co miała przyjść? Bo wygładasz, jakbyś ją zjadła.
Dobra była, a co, chcesz spróbować trochę?
Zanim zaczniemy odcinek, sponsorem odcinka jest CSGO Skins, na którym znajdziecie masę lootboxów, które możecie otworzyć. Dodatkowo macie szansę na codzienną darmową skrzynkę. Na stronie możecie toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Oprócz tego znajdziecie Exchanger, gdzie możecie wymienić skiny na coś lepszego. A doładowując konto z kodem 33 dostajecie darmowe 2,10 zł i 10% bonusu do doładowania. Strona jest przeznaczona dla osób pełnoletnich.
Czy możemy zostawić w 25 roku, w lipcu albo nawet w czerwcu mema z Zezem? Moglibyśmy już go zostawić? Ja wam proponuję nowego mema ze mną. Kto jest najprzystojniejszym streamerem w Polsce? Discokarol, nie? To ja bym takiego mema zrobił, nie? Taki proponuję.
Patrzcie, pokazać wam fajnego palaka, widzowie, jakby shorta raszowali. Patrzcie, widzowie, fajny palak jest na shorta.
Coś zjebałem.
No, serio ten problem to pierdolony jeden wieczór na streamie, by na spokojnie wszystko ogarnąć? Normalnie tak, ale pamiętaj, że oni pracują ze streamerami, okej? Powiem tak, ten kto pracował ze streamerami, ten się w cyrku nie śmieje. To są najgorsze kurwy do ogarniania rzeczy, jakie chodzą po tej planecie, przysięgam wam. Tylko streamer jeśli kurwa wstanie 4 godziny przed eventem powie, że się wypierdala, bo nie ma, a na 4 godziny tak jest wcześnie. Jakby serio, uwierzcie mi, praca ze streamerami to jest najgorsza rzecz, jaką możesz. Ile ja się nasłuchałem od menadżerów, że są streamerzy, którzy potrafią ci, wiesz, nie odpisywać, nie odpowiadać, nie odczytać briefów, nie robić nic, kurwa. Serio, ze streamerami pracuje się kurwa gorzej jak z dziećmi, bo dzieci mają przynajmniej do ciebie szacunek.
Ej, Babel, Babel, mam do ciebie interes, bo ja od dzisiaj zaczynam chodzić na siłkę, wysłałbyś mi z KFD, kurwa, kreatynkę.
Jakie KFD?
Przepraszam! Z WK! Dobra, przepraszam!
No już dostałeś, kurwa, no! Już podostawane masz, co?
Przepraszam, kurwa! Nie, no przepraszam!
Co? Nie, nie.
Oprócz to.
Nie, no jest dla ciebie.
Ale wiecie, że on dzisiaj jest bardzo obrażony. On jest, nie wiem, ale ma bardzo ładną kuzynkę. Patrzcie, jaka jest ładna.
Bo my jesteśmy kuzynami, dlatego ci się podoba, prawda?
No. Oj. A czemu jesteście takie podobni?
No bo jesteśmy kurwa kuzynami, czego ty nie rozumiesz?
Ja rozumiem wszystko.
Daj buzi. No dawaj.
Co to nie działa? Resetuj. Chuja nie działa, F5, a działa ten... działa to czy
Ale nikt tego nie widział.
300 baniek.
Patera, co się dzieje? Bóg dał mi znak.
Wyjechali mi.
Szymul. 10 000 złotych. Zgoda i na loda.
Możemy rozmawiać? Testujesz moją cierpliwość? Co chcesz ode mnie? Baw się dobrze, idę spać.
Jednak bez Ubera.
Szymul. 1000 złotych. 1H równa się 1K.
Dawaj na streama. Chodź. Chodź, bo są ważni ludzie na streamie. Chodź. Chodź na streama.
To powiedziałam, zostawiam spokoju.
Chodź, tu masz drinka, pizza zaraz przyjedzie, na streama. Chodź, nie obrażaj się na to. To część mojego życia. Zapraszam. Zapraszam panią na streama. A nie piszę z jakimiś gościami tu, chodź.
Powiedziałam ci, żeby zostawić w spokoju, tak? Nie wiem, kurwa, kim ci to mówię? Miałaś o czwartej kończyć streama, jest czwarta, kurwa, 7. Ja przyjechałam tu, kurwa, żebyś zarabiał pieniądze dla mnie, czy co? No bo ja nie rozumiem, naprawdę, wytłumacz mi.
Ale to przepraszam bardzo, nie możemy posiedzieć jeszcze, napić drinka?
Ale to już jesteś pijany, kurwa, czy co?
A nie możemy? Bo co to jest za różnica? Spędzić czas razem, tak?
No może nie mam już ochoty spędzać czasu, żeby ludzie na mnie patrzyli?
To robi taką różnicę?
Może? Pomyślałeś o tym?
No ale przecież ty nagrywasz filmiki.
Czy myślisz tylko o tym, czy myślisz tylko o tym, co ty chcesz? Czy myślisz też o tym, co chce druga osoba? Czy cię to nie interesuje?
Mówię tylko napić się i posiedzieć. Przecież to nic takiego.
Tak, zarobisz więcej pieniędzy, nie? Na tym, żeby wysyłają donaty.
Ja siedzę na piździe tutaj. Ty masz drinka, nawet nie skończyłaś. Więc posiedź po prostu ze mną i pójdź sobie na fajkę, nie wiem.
Widzisz tą ścianę przed nami?
Tak.
Oznacza to, że po jednej stronie jest gen. Z tej nie mamy, więc obiegamy dookoła. Okej. O, Ghostface. I tu masz gena. <laughs> Skacz, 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 skacz. Możemy się leczyć, poszedł za pitem.
One more.
Nice, Pago. One more. I'm with you, I'm with you, I'm with you.
Blue.
Just hide, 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 Pago. I'm holding you. Blue Pago, bomb is long for pick, pick, pick. Yep. Nice. Just hide, hide, Pago.
Oh my god. Double doors last.
Long, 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 long. Don't pick, don't pick.
Double doors, double doors.
Widzę tutaj stado ludzi przede mną. Zróbcie hałas, całe pajęczno. Ale głośno, robię rap i robię Kongo. Ziomek, sprawdzaj, to jest moja baza. Zróbcie hałas dla tego ochroniarza. Ja się nie zmienię, robimy rozpierdol dzisiaj na scenie. Chcę było głośno, lecimy dalej, posłuchaj mnie, mordo. Robię rap, robimy dymy, zróbcie hałas dla tamtej dziewczyny. Tu się nie zmieniam, zróbcie hałas dla mojego DJ-a. To jest proste, wchodzi Medi i zrobię postęp, ziomek, sprawdzaj. Nie ma tu żuli, zróbcie hałas, kurwa, dla trzech króli. No i to jest proste. Ej. Wchodzi Medi, ogolona pacha, zaraz wjedzie tu również blacha. <laughs> Dobra, robimy foteczkę, dawajcie.